Dzisiaj sobie otworzymy szelki połączone ze smyczą marki blisspaw, no i zobaczymy, czy są takie dobre. Odpakujmy sobie i zobaczmy, co jest w środku. Więc tak, mamy tutaj instrukcję, ale zaraz sobie do niej przejdziemy. Najpierw zobaczmy sam produkt. No i jak widzicie, mamy tutaj te szelki, wyglądają bardzo ładnie na pierwszy rzut oka. Wysuwana linka, jak widać, na razie działa. Potem ją sprawdzimy na moim psie. Zobaczmy, co piszą w instrukcji. Piszą o automatycznym blokowaniu, jeżeli pies nas pociągnie, więc to sprawdzimy na moim psie. Drugim podpunktem jest to, że jest wysuwana linka. No i jak widać, no widzimy, że działa. Później mówią o tych zapinanych szelkach, no ale to też powinno działać bez żadnego problemu. Podobno mają jeszcze tutaj oddychający materiał, który tutaj widzimy. No i ostatnim z podpunktów jest regulacja, która też powinna działać bez problemu. Wyprowadzimy sobie teraz mojego psa na tej smyczy, no i zobaczymy, jak ona działa. Wystarczy ją sobie zapiąć, no i możemy iść. Chodź. Widzę, że wysuwana linka działa bez żadnego zarzutu. I w ogóle podoba mi się, jak te szelki są zrobione, wyglądają bardzo estetycznie. Sprawdźmy teraz, czy ta blokada przed pociągnięciem działa. No jak widać, działa. Mamy tutaj jeszcze taki dodatkowy uchwyt, o którym już mówiłem. No i te kółeczko, do którego można przypiąć linkę, przypniemy sobie jeszcze. Nie ma się tutaj do czego przyczepić, więc jeżeli Wam się podobała, no to znajdziecie ją na stronie, którą przypięliśmy do opisu naszego profilu. Zapraszamy.